Tutaj całkowicie wszystko zarosło.
Tu zobacz, przecież ma być ładny dom z garażem, z wjazdem, wszystko zabudowane.
A, no. Tutaj widać też ładny domek był. Mały taki, ale ładny. I co? Wszystko zarosło.
To teraz zajmie, ale to też...
Tutaj mamy otwarty most. Yy, I jedziemy do miejscowości do, Doel, Doel. Yy, I chyba zawrócimy, bo tam można przejechać drugim mostem. Yy, a tutaj jest właśnie most otwarty i nie ma przejazdu na razie. Znaczy most zamknięty dla ruchu, ale podniesiony do góry. Fajnie to wygląda. Ogromna konstrukcja. Zawracamy i jedziemy dalej.
Mama, ale ty mówisz, że tylko na kampera.
A my nie możemy zobaczyć tej elektrowni atomowej może?
Co?
Elektrowni atomowej.
Możecie zobaczyć, ale po co nawet tutaj przyjechaliście?
Żeby zobaczyć tą elektrownię atomową.
Nie elektrownię, co ty mówisz?
No mówię, żebyśmy może mogli zobaczyć tą elektrownię atomową. Czy to jest jakiś pomysł na prawdziwość?
Prawdziwość. Nie, mama. Tutaj się nie da wyjść.
Czy...
Ale mama, po co? W jaki... Ty mówisz coś innego. W jakie miejsce?
Do miasta opuszczonego.
Ale ty mówisz, że, że tylko na kampera.
Iść.
Nie.
Troszkę się to zmieniło. Czy to jest problem?
Nie.
Nie jest to problem.
Może... Tak, to jest.
To co my możemy zrobić, żeby to nie...
I'm yes free.
Co możemy zrobić, żeby to nie był problem już?
Mam. Musisz wracać do domu.
A mogę ci dać buziaka?
Nie.
Jednego?
Tak, to dało się lat.
Czy sto buziaków?
Jesteśmy w mieście Doel i tu jest miasto obok elektrowni atomowej w Belgii i to miasto zostało całkowicie wysiedlone i zobaczcie, jak wyglądają domy. Tu widać domy wszystkie, które są już puste. Miasto totalnie umarłe. Tam w tle widać elektrownię, albo tam dalej. O, tam właśnie te kominy. A tutaj wszystkie domy są opuszczone.
Kuba.
Ciekawie to wygląda, no. No, to chyba tutaj sobie rowery weźmiemy zaraz i objedziemy.
Mm.
Jak tutaj?
O?
Ja pójdę tylko tutaj żeby jechać.
O?
I można by bardziej jakiś las, a nie to. I tak, tu mi się nie podoba.
Ale ludzie.
Tu zasieki jakie.
Po przejechaniu dziewięćdziesiąt metrów.
Ciekawe czemu. Wpadliśmy przejazdem dzisiaj do miejscowości Doel. To jest miejscowość, która została zupełnie wysiedlona i opuszczona, a z powodu takiego, że tam, gdzie widać ten komin i ten dym, jest elektrownia atomowa.
I mieszkańców tego miasta całkowicie wysiedlono, jest opuszczone. Przyjechaliśmy wpaść, zobaczyć to miejsce. Tutaj mamy tą miejscowość. Widać domy, domy wszystkie są poopuszczane. Zabite okna takimi metalowymi płytami. Tam widać jeszcze kościółek. No i tyle. A tam właśnie elektrownia atomowa w, w Belgii. Jedna z trzech czy ilu? Czy jedna z dwóch?
Chyba czterech.
Czy nawet czterech?
Chyba jedna jest... E, chyba dwie są już zamknięte, albo... Albo jakoś tak. No.
I też taki sympatyczny tutaj mamy wiatrak.
No nic, to chyba tyle.
To nie jest za duża miejscowość. Myślałem, że to jest większe, ale to nie jest za duża miejscowość.
Nie no, możemy się przejechać tam po tym opuszczonym miejscu.
Przejedziemy się właśnie w koło jeszcze, zobaczymy to dookoła. Ciekawie to wygląda. Tutaj jest też niedaleko Port Antwerpia. I sporo statków, sporo kontenerów. Jak wjeżdżaliśmy, to tam było sfilmowane.
Patrz, nasza ekipa biegnie.
A tutaj biegnie nasza mała ekipa. Sówka i Mychola. Sówka i Mychola na wyprawie pod elektrownią atomową. Wiecie, co tam się dzieje? Tam jest ogromna ilość energii.
A Mychola mówi,
A Mychola co mówi?
dlaczego?
Bum!
Nie, Mychola mówi, dlaczego leci dym?
Dlaczego leci dym? To jest para.
Nie, to nie są pary.
To jest para.
Słucham, że to jest książeczka parowa.
A, a tutaj proszę. Tak wygląda dom. Troszkę jest pod słońce, nie będzie widać. Kurczę pieczone. Ale to wszystko jest opuszczone, nawet przyczepka została, no.
Ej, latarnia! Latarnia!
Wysiedlono tą miejscowość chyba ze względów bezpieczeństwa. Ale tego do końca nie wiemy.
Latarnia, czy kogoś światła?
Całkowicie to wszystko zarośnięte, opuszczone. Tutaj brama otwarta, ładny nawet dom. Klarci jest bardzo zimno.
Tutaj całkowicie wszystko zarosło.
Tu zobacz, przecież to ma być ładny dom z garażem, wjazdem, wszystko zabudowane.
A, no. Tutaj widać też ładny domek był. Mały taki, ale ładny. I co? Wszystko zarosło.
E, patelnia jest na dachu.
Chociaż kto wie, bo tutaj ktoś te krzaki obcina przynajmniej.
Tu też ktoś mieszka. Tutaj ktoś mieszka.
Obcinają.
No, chodź, Klarko.
Dobrze, paczko, no.
Tutaj mieszkają. Też mają lampki takie, widzisz? Patrz, lampki w środku zamontowane.
Tak, tak, delikatnie, takie, bo nie wiem, czy to w ogóle jest prąd
Tu mieszkają. Nie, nie, tu nie ma prądu.
W tym małym domku jest patelnia na, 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 na dachu.
A widzisz.
Mogę powiedzieć coś?
Ale to co, jakiś lokator czy co?
Na tym małym daszku była patelnia. I właśnie znam, jak się bierze nektar z tego nektaru.
Ale to musieli się włamać i musieli zdjąć, ściągnąć te
Bardzo niezdrowo coś. Ten nektar i z tej życia.
te, te płyty, te, te, te metale, nie?
Tak, tak, no.
I po prostu przejąć chałupę.
Co to za kwiat? Nie może. Bo wszystkie są takie, a ten jest zielony.
Kubo, stój! Stój, patrzcie, bo tam samochód jedzie.
No bo to jest Opel nawet.
Skąd to mogło być? To jest różnicowe.
Stój, Kuba, tylko tam za mną. On się ładnie prezentuje, ten
Ja, ładnie, ładnie.
Nie wiem. Trzeba jakoś zaprezentować tego kwiata. Obcinam jego liście, obcinę ten kwiat.
No ciekawa miejscowość, ciekawa.
Zobaczę, jaki ma kwas. Jak nie ma, to
No.
Ładnie.
rozumiem. Ja też.
Ty też chcesz powiedzieć? To powiedzcie. No to cóż, przejedziemy się po do, Doel i jedziemy dalej.
No ja słyszę. Chodźcie, powiedzcie coś. No a co chcecie powiedzieć? Będzie tutaj taki...
No, najmocniej to jest ten kwiat. Jest najróżowy. Zobacz tutaj na dole. Wygląda jakby róża gwiazdek. Tak. Nie wiem, czy to będzie ale ten kwiat to możemy zrobić tego.
Dobra, wsiadamy.
Taki krótki pobyt w miejscowości Doel, gdzie jest elektrownia atomowa i miasto opuszczone. Co ciekawe, właśnie tutaj widać, że mieszkają jacyś ludzie, jacyś tacy chyba skotersi, to się mówi squattersi, nie skotersi, tylko squattersi, o właśnie.
Squattersi.
Jakby się mnie tutaj dobrze poprawiła, squattersi. Widać, że kilka domów jakby było zamieszkałych i było napisane, że uszanuj naszą prywatność. No więc właśnie.
Żeby nie robić zdjęć też, nie?
Nie robić zdjęć i filmów. Co ciekawe, widzieliśmy też tam polską rejestrację przy takim jednym domu. Być może nasi mieszkają też gdzieś tam w pobliżu. Co ciekawe, też jeszcze odkryliśmy, że jest jeden płatny tunel w Belgii i nim pierwszy raz jechaliśmy tutaj niedaleko w tej miejscowości Doel. I tam też dowiedzieliśmy się, że nie Doel, tylko Doel. Doel, tak nam pan powiedział. No i nic, wracamy i jedziemy jeszcze do Dikara zobaczyć jednego kampera. No to tyle. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i pozdrawiamy z okolic portu Antwerpii.
Klarcia, Kubuś, buziaki wysyłacie, czy nie? No, papa, pozdrawiamy.
Wszystkich pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. O jest, nie wiem, czy mnie widać, czy nie.
Teraz cię będzie widać.
Pozdrawiamy. Co? Podobało wam się w tej miejscowości jeszcze?
Tak.
Mogło być, czy nie bardzo? A co wam się najbardziej podobało w tej miejscowości? Nic. Aha.
Tylko ten kwiat.
Aha, kwiatki. Czy nie bardzo tam to, że pół, takie nie było to ciekawe? Czy było ciekawe, że ludzie tam nie mieszkają w ogóle? A ta elektrownia atomowa wam się coś podobała, czy nie bardzo? W ogóle ci się elektrownia nie podobała? A ty słyszałeś kiedyś o elektrowni atomowej, czy nie, Klarka?
Mama, mama, to ja nie mam mamy.
A, no.